Polegli. I to dość szybko. Czasem się mówi, czy często się mówi, że małżeństwo, jak się chce przestrzec kogoś, kto chce wejść w związek małżeński, że małżeństwo w siódmym roku będzie miało kryzys. Figa z makiem oczywiście, <laughs> ale wyobraźcie sobie, że paradoksalnie u nas tak się to zaczęło. Początek, te pierwsze, te pierwsze lata, czy pierwsze, początkowy ten czas, kiedy ten motyle w brzuchu jeszcze był, był fantastyczny. Naprawdę. Natomiast te motyle w brzuchu, jak twierdzą terapeuci małżeńscy, czy też naukowcy, trwają mniej więcej dwa lata. Czasem trochę krócej, czasem trochę dłużej, ale potem zaczyna się coś, co nazywa się prozą życia. Brzydka nazwa i nam też się nie podoba ta nazwa, natomiast pokazuje, że, że miłość się zmienia. Jest to zupełnie naturalny i normalny proces i warto dać mu się ponieść, ale rozumiejąc pewne mechanizmy, jakie się pojawiają, pewne mechanizmy, jakie wtedy zachodzą, żeby umieć yy, wraz z nimi kształtować swoje małżeństwo dalej, bo ono nie musi być gorsze, nie musi być mniej gorące, nie musi być mniej rozpalone emocjami, ale ono będzie inne, po prostu normalna rzecz. Zaczną pojawiać się <clears throat> wspólne doświadczenia, zaczną pojawiać się zupełnie nowe wyzwania. Dzieci się bardzo często zaczną pojawiać, które odwracają uwagę małżonków od siebie nawzajem. To też jest błąd, bo zawsze na szczycie tej hierarchii jest mąż i żona, a dziecko jest dopiero na drugim stopniu, o czym warto pamiętać, o czym czasami rodzice zapominają. <clears throat> Nie można zapominać o sobie, bo to się zawsze obróci przeciwko małżeństwu, a w efekcie końcowym przeciwko własnej rodzinie. My początek mieliśmy, wiecie, jak petarda wystrzeliliśmy we wspólne życie. Już na studiach yy, zamieszkaliśmy razem, wynajmowaliśmy mieszkanie w Warszawie. Z perspektywy czasu uważamy, że to błąd. Natomiast yy, to też pokazuje, że byliśmy <clears throat> mocno w sobie zakochani. Szybko ustaliliśmy dosyć datę ślubu, weszliśmy na, na tę ścieżkę małżeńską. Stać nas było na to. Ja już pracowałem w telewizji, Asia też pracowała, zresztą była instruktorem klubów fitness, potem także menedżerem sieci klubów fitness. Krótko mówiąc, <clears throat> tak patrząc po ludzku, przez pryzmat portfela chociażby, niczego nam nie brakowało. Wszystko było w tym małżeństwie, jeśli chodzi o zasoby materialne. Natomiast my byliśmy tak pochłonięci tym wznoszeniem tego gmachu, który był naszym małżeństwem i wszystkim dookoła, że zaczęliśmy <clears throat> tracić z oczu to, co jest naprawdę istotne, czyli budowanie relacji między sobą. My zbudowaliśmy trochę, a potem gdzieś ta nasza uważność zaczęła rozchodzić się na boki.
Się, czy, czy wcześniej, czy jak pobieraliśmy się i zaczynaliśmy nasze wspólne życie, niestety nikt nam nie powiedział, że musimy zacząć dbać o relację swoją. Myśmy też myśleli, że skoro nasi rodzice się pobrali, zaczęli żyć razem i znajomi, i ktoś tam, i ktoś tam, to po prostu to jakoś tak samo leci. Bo ostatnio właśnie mój znajomy zdefiniował to, czego ja nie umiałam zdefiniować, Dominik, że nasi rodzice to było to pokolenie, w którym nie było czasu na gadanie.
Tam się po prostu zasuwało. Praca, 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 praca.
To było pokolenie, które musiało zadbać o byt.
Bo, bo to był taki czas, że oni musieli po prostu gonić, żeby przeżyć. To była gonitwa za takim podstawowym bytem. I człowiekowi jakieś takie zbytki, które dzisiaj rozwalają małżeństwa, nawet do głowy nie przychodziły. Nie wiem, no dziś można się pokłócić o to, że materac w łóżku jest nie taki, bo jeden woli bardziej miękki, drugi woli bardziej twardy, a wtedy cieszyli się, że mają na czym spać. No tak jest.
Uwierzcie nam, kłótnia o materac jest naprawdę możliwa. No.
Naprawdę. I dziś nikt, i, i nam stającym u początku tego życia wspólnego, nikt nie powiedział, nikt nas tego nie uczył.